We wrześniu 2019 roku UEFA oficjalnie ogłosiła powstanie trzeciego Pucharu Europejskiego Ligi Konferencji. Celem utworzenia rozgrywek było zapewnienie większej liczbie drużyn udziału w europejskich pucharach. Oczywiście jest to wersja oficjalna, nieoficjalnie chodzi o to, żeby UEFA coraz więcej zarabiała. W opinii publicznej Liga Konferencji spotkała się jednak ze sceptycyzmem. Nazywano ją Ligą Europy dla biedaków i określano jako rozmywanie prestiżu europejskich pucharów. Krytykowano także fakt, że zamknie to drogę do wyżej cenionej Ligi Europy tym najsłabszym krajom. Na przykład z polskiej ligi do Ligi Europy można dostać się jedynie po odpadnięciu z eliminacji do Ligi Mistrzów. Nawet czasem zdarzały się głosy lekceważące nowe rozgrywki. Kamil Kosowski użył wobec Ligi Konferencji słynnego już określenia Puchar Biedronki, a Louis van Gaal nazwał ją Pucharem Frika i Fraka w nawiązaniu do dawnego duetu komediantów łyżwiarzy. Z polskiej perspektywy utworzenie nowych rozgrywek okazało się jednak prawdziwym darem. Więc sprawdźmy, czy faktycznie Liga Konferencji okazała się być dla polskich klubów zbawienna. Witam was bardzo serdecznie, Futbol bez cenzury. Przypominam, że jeśli chcecie obstawiać mecze, czy to Ligi Konferencji, czy innych europejskich rozgrywek, czy lig, macie taką możliwość na stronie BETFAN, a rejestrując się z linku w opisie, zgarniacie 200% bonusu od dokonanej wpłaty. Na przykład wpłacacie 50, a macie 150 zł na grę. Link w opisie, a my przechodzimy do meritum. Na początek warto zauważyć, że Liga Konferencji nie okazała się wyłącznie rozgrywkami pocieszenia dla najsłabszych. W zmaganiach w pierwszych dwóch sezonach wzięły udział naprawdę solidne zespoły. Wystarczy spojrzeć na listę finalistów. Roma, Feyenoord, Fiorentina, West Ham. W Lidze Konferencji oglądać mogliśmy także takie zespoły jak Tottenham, Villarreal, Lazio czy też Leicester. Zwłaszcza że do fazy pucharowej trafiają trzecie drużyny swoich grup z Ligi Europy. Zmagania z takimi rywalami to świetna okazja dla klubów z Polski lub innych mniejszych krajów, a droga do Ligi Konferencji jest dość krótka, zwłaszcza w przypadku mistrza Polski. Najlepszy klub z naszego kraju ma szansę dostać się do Ligi Konferencji, nawet jeśli w eliminacjach do Ligi Mistrzów odpadnie w pierwszej rundzie. Przekonał się o tym przed rokiem Lech Poznań. Kolejorz szybko poległ w walce o Champions League z azerskim Karabachem. Trafił więc do drugiej rundy eliminacji Ligi Konferencji. Dzięki podziałowi na ścieżki mistrzowską i niemistrzowską rywalizował wyłącznie z przeciwnikami, którym także nie powiodła się walka o Ligę Mistrzów. Na drodze stanęły więc kolejno gruzińskie Dinamo Batumi, islandzki Vikingur i luksemburskie Dudelange. Nie byli to rywale nie do przejścia i Lech awansował do fazy grupowej, a następnie doszedł aż do ćwierćfinału. W trwającym sezonie Raków Częstochowa jeszcze szybciej zapewnił sobie minimum fazę grupową. Dzięki pokonaniu Flory Tallinn i Karabachu w pierwszych dwóch rundach eliminacji Champions League, Częstochowianie mogą już być pewni swojego pierwszego w historii występu w fazie grupowej jednego z europejskich pucharów. W najgorszym wypadku właśnie Ligi Konferencji. Zarówno przypadek Lecha, jak i Rakowa pokazują, że mistrz Polski na dwa różne sposoby może zapewnić sobie grę w pucharach na jesień. Przekonują się o tym zresztą nie tylko Polacy. W fazie grupowej oglądać mogliśmy już drużyny z Litwy, Armenii, Kazachstanu, Liechtensteinu, a nawet Gibraltaru. Już teraz wiadomo, że w tym sezonie w pucharach zadebiutują kluby z Wysp Owczych lub Bośni i Hercegowiny lub także Islandii. Liga Konferencji pozwala więc słabszym klubom tworzyć swoją historię. I to nie tylko w przypadku mistrzów. Po wygranych dwumeczach Pogoni, Lecha i Legii po raz pierwszy od 2012 roku Polska może pochwalić się kompletem drużyn w trzecich rundach eliminacji europejskich pucharów. Bardzo ważna jest także sprawa punktów rankingowych. Dzięki występowi Lecha w ćwierćfinale Ligi Konferencji przed rokiem i tegorocznym wygranym na początku eliminacji, polskie kluby w sezonach 2022-23 i 23-24 zdobyły już 10,250 punktów do rankingu, a więc niemal połowę dorobku z pięcioletniego okresu. W tym czasie bowiem, a właśnie 5 sezonów obejmuje ranking, w sumie polskie zespoły zdobyły 21 punktów. Pozwoliło to już w rankingu krajowym UEFA awansować o dwie pozycje i wyprzedzić Cypr oraz Szwecję. Obecnie znajdujemy się na 21. miejscu i zbliżamy się do Chorwacji i Grecji. A przecież jeszcze niedawno balansowaliśmy na krawędzi trzeciej i czwartej dziesiątki rankingu. Do 15. miejsca dającego udział dwóch drużyn w Lidze Mistrzów jeszcze trochę wprawdzie brakuje, ale rośnie szansa na rozpoczynanie eliminacji od późniejszych rund. Awans o jeszcze jedno miejsce w rankingu sprawiłby, że mistrz Polski nie rozpoczynałby eliminacji Ligi Mistrzów od pierwszej, ale od drugiej rundy. Czyli de facto będzie tylko jeden wygrany dwumecz od Ligi Konferencji. A tak naprawdę rywale, na jakich trafiają polskie kluby w eliminacjach, sprzyjają zdobywaniu punktów znacznie bardziej niż było to w Lidze Europy. Wystarczy spojrzeć, z kim mierzyły się nasze zespoły. Pajdelina Meskont, Akademia Pandew, Ararat Erywań, Soduwa, Reykjavik, Linfield czy Ordabasy to zespoły, z którymi powinno się wygrywać. Oczywiście najważniejszą kwestią są przede wszystkim finanse. Pod tym względem Liga Konferencji wypada blado przy Lidze Mistrzów. Sama nagroda za zwycięstwo w Lidze Konferencji wyniosła bowiem w ubiegłym sezonie 5 milionów euro, a więc tyle, ile zarobić można za udział w rundzie play-off eliminacji Ligi Mistrzów. To przepaść, więc najbardziej elitarnymi rozgrywkami nie można w żaden sposób zarabianych kwot porównywać. Ale jeśli zestawimy zarobki z Ligi Konferencji do tych z Ligi Europy, to okazuje się, że różnica nie jest tak kolosalna, jak wskazywałby na to choćby poziom obu rozgrywek.
Weźmy pod uwagę dane z sezonu 2022-2023. Za udział w fazie grupowej Ligi Konferencji kluby otrzymały po niespełna 3 miliony euro. W Lidze Europy 3 miliony 600 tysięcy euro, a więc około 25% więcej. Nie jest to tak drastyczna różnica, jeśli weźmiemy pod uwagę, że za udział w grupie Lidze Mistrzów klub otrzymuje 4 razy tyle, co za Ligę Europy. Również każde punkty zdobyte w fazie grupowej były w Lidze Konferencji niewiele mniej warte niż w Lidze Europy. Są to odpowiednio 500 tysięcy i 630 tysięcy euro za wygraną oraz 166 tysięcy i 210 tysięcy za remis. Również za przejście kolejnych etapów fazy pucharowej różnice nie są duże. Jedynie w przypadku 1/8 finału uczestnik otrzymywał dwa razy więcej pieniędzy w Lidze Europy niż w Lidze Konferencji. Triumfator całej Ligi Konferencji otrzymywał nagrodę w wysokości 5 milionów euro. W Lidze Europy było to 8,6 miliona. W tym przypadku 72% więcej w Lidze Europy, ale droga do triumfu teoretycznie prostsza w Lidze Konferencji. Jak bardzo opłaca się to klubom ze słabszych piłkarsko krajów, pokazuje dosadnie przykład Lecha. Kolejorz za dojście do ćwierćfinału zarobił łącznie ponad 8 milionów 400 tysięcy euro. To ponad 35 milionów złotych, a więc więcej niż wynoszą tegoroczne budżety 11 z 18 klubów ekstraklasy. Do tego dochodzą jeszcze oczywiście wpływy z dnia meczowego oraz udział w zyskach ze sprzedaży praw telewizyjnych. Nie trzeba także dodawać, że mimo mniejszego prestiżu od innych pucharów, Liga Konferencji także jest znakomitym oknem wystawowym dla piłkarzy. Przekonał się o tym chociażby Michał Skóraś, który zamienił Lecha na Klub Brugge za 6 milionów euro, ale także Zeki Amdouni. Szwajcar najpierw został królem strzelców Ligi Konferencji, by następnie zamienić Basel na angielskie Burnley za niespełna 19 milionów euro. A warto przy tym zaznaczyć, że ledwie rok wcześniej przeniósł się do Bazylei za 4 miliony. Liga Konferencji to też atrakcyjni rywale, oczywiście nie tak bardzo jak w Lidze Mistrzów czy chociażby w Lidze Europy, ale czy w Poznaniu ktoś narzekał na przyjazd Villarreal czy Fiorentiny? Wątpliwe. Tak samo jak wątpliwe jest, by bez tych rozgrywek kibice Silkeborga mogli zobaczyć na żywo West Ham, do Kluż zawitało Lazio, a do słoweńskiej Mury Tottenham. Także i w tym roku nie zabraknie ciekawych zespołów. W ostatniej rundzie eliminacji do rozgrywek przystąpią Lille, Aston Villa, Eintracht, Osasuna i Fiorentina. Wcześniej m.in. AZ Alkmaar czy Dynamo Kijów. Już dla polskich klubów gra z takim rywalem byłaby prawdziwym przeżyciem, a co dopiero dla kibiców np. z Bośni i Hercegowiny, Islandii czy Wysp Owczych. Ale i dla tych największych Liga Konferencji jest także szansą na piękną przygodę. Gdy pierwszą edycję wygrała Roma, ze szczęścia szalał nawet José Mourinho, który przecież w karierze sięgał już po cenniejsze trofea. W Rzymie świętowano pierwsze trofeum europejskie od 60 lat. W tym roku West Ham triumfował w Europie pierwszy raz od 1965 roku, a na finałowe spotkanie poleciało do Pragi 25 tysięcy kibiców z Londynu.
Nie mają więc większego sensu słowa byłego piłkarza, a obecnie eksperta telewizyjnego Kamila Kosowskiego, który powiedział: chciałbym, żeby Lech jednak grał w Lidze Europy, a nie w Pucharze Biedronki. Lech bowiem swoim udziałem w Lidze Konferencji nie tylko przysporzył swoim kibicom wiele emocji i radości, ale przede wszystkim bardzo skorzystał na tym finansowo, a także położył fundamenty pod kolejne lata. Już teraz niewiele brakowało, by Kolejorz rozstawiony był nawet w losowaniu ostatniej rundy eliminacji. Zdobył także wiele bezcennych punktów do rankingu krajowego UEFA, a naliczane obecnie punkty są zresztą o tyle ważne, że w przyszłym roku nie będzie już się liczył sezon 2019-20, który w wykonaniu naszych klubów był fatalny i przyniósł tylko 2,125 punktów. Wszystko to wskazuje na to, że Ligi Konferencji nie ma co krytykować, zwłaszcza w Polsce. To ogromna szansa na to, by miłośnicy nadwiślańskiego futbolu nie musieli już w sierpniu skupiać się wyłącznie na piłce ligowej. A co wy sądzicie o Lidze Konferencji? Jak daleko zajdą polskie kluby w tym sezonie? Dawajcie znać oczywiście w komentarzach. Nowe osoby zachęcam do subskrybowania kanału. Zbliżamy się do 140 tysięcy. Dziękuję z tego miejsca. Trzymajcie się. Widzimy się w kolejnych produkcjach. Do następnego.